Weź Patryk klasnij, żeby...
No.
Mordeczki, mam nadzieję, że się stęskniliście, bo my za wami się bardzo stęskniliśmy. Witamy was w kolejnym odcinku Rally Maniaka. I co? I w dzisiejszym odcinku pokażemy wam bardzo wiele, bardzo dużo rzeczy. Główną przyczyną, że nie było odcinków, było to, że nie mieliśmy samochodu jakby pod ręką, ponieważ stał cały czas u mechanika.
No.
U Juniora auto, garaż, który oczywiście pozdrawiamy.
Tak jest, serdecznie pozdrawiamy.
I na Rally Maniac macie tam has, na, na hasło Rally Maniac macie zniżki i rabaty, balony, batony i kawę darmową. No, więc autko stało w naprawie, znaczy w naprawie, e, no jak zwykle, no dłubiemy to auto cały czas przed sezonem, że tak powiem, żeby było jak najbardziej, jak najlepiej dopracowane. E, I no co, z grubsza co tam zostało zrobione, możesz powiedzieć, bo ja już nie pamiętam w zasadzie. Inaczej, robiliśmy całe zawieszenie, z przodu jak wiecie były tam poli, poliuretany, więc trzeba było to wszystko przejrzeć, wszystkie wahacze, te drążki stabilizatorów, wszystko co tam jest, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, wszystkie gumeczki zostały powymieniane na całkowicie nowe z przodu, również z tyłu. I tak naprawdę ze starego zawieszenia w tym samochodzie zostało tylko, e, tylko amortyzatory, więc amortyzatory są do, wy, do wymiany.
Amortyzatory. Do wymiany.
Dobra, słuchajcie, to dzisiaj robimy taki temat śmieszny, e, no ponieważ w Maździe trzeba zamontować, e, raczej wymienić podświetlenie e, licznika, no licznika po prostu. Chcemy wymontować cały licznik, zamontować nowe podświetlenie, takie jasne, białe, bo teraz nic nie widać. To jest raczej forma tylko takiego małego detailingu, nic tam raczej z bajerów nie będzie.
I zegary ze słupka przenieść na...
A, i zegary ze słupka, czyli ten temperatury oleju, czujniki i tam to, co jeszcze jest. Chcemy przenieść na środek kokpitu, żeby Patryk też widział, jak na przykład silnik się przegrzewa albo woda, żeby wiedział, kiedy włączyć wentyl, wentylator.
Tak jest.
Zobaczcie, to są opony w ogóle od Carbon Fightera, nie? Zobaczcie, jakie, on, jakie to jest wielkie. Tak dla porównania, do czego wam to porównać?
Do roweru.
No, wiecie o co chodzi. Nie, no to jest ogromne, zobaczcie, jakie to jest koło, nie? To jest kawał koła. Oponki nawet nie, nie ściachane. Takie rzeczy się tu ma. O, tu jest na przykład tłumik od Carbon Fighterka. Zarąbisty wydech. Pełen przelot, mordo. Bez żadnych tam filtrów, znaczy nie filtrów, tylko... Hmm. Jak taki Aladdin. Mordy, jakbyście nie pamiętali, tak wygląda samochód. Pewnie już nie pamiętacie. No i co się zmieniło? Słuchajcie, no z takich fajnych rzeczy to te listewki tutaj, o, zostały zamówione. Udało mi się dorwać jednego gościa, który ma je przywieźć. Ty, no nie szarp tamtej.
Nie szarpie.
Opierasz się o nią, ona bardzo pęka łatwo. Szmaciuro. Dobra. Czyli tak, ta listewka dojdzie. Z tyłu mieliśmy w ogóle awarię malutką.
O, tak.
Gdyż iż ponieważ tutaj, w tym miejscu, oto, jak jest ten paseczek, jak jest klapa, która się tu oczywiście podnosi, to ten fragment tutaj ma taką małą, takie wgniecenie. O tu jest wgnieconko. I dotąd jest szpacha.
Na tym odcinku. Więc to będzie szło do Konrada, a Konrad to będzie robił. Takie drobnostki, no co tam jeszcze. E, tłumik widzieliście. I tyle, no Patryk, zabieraj się za śrubokręty, mordo, kręcimy. A, jeszcze chciałem wam coś pokazać, no bo pamiętacie, że robiliśmy przecież czujnik zmiany biegów, tak? W sensie wbitego biegu. I do tej pory wszystko działa, bez żadnej lipy. Wszystko dobrze działa. Patrzcie. Mazda, Mazda jest tak lekka. O, nie, no tym nie, ale kciukiem. Czaisz to?
W ogóle siły nie używasz.
Tak. Tyle waży Mazda, nie? Dobrze, że drzwi przymknąłeś, bo mnie teściu zabił. Spokojnie, nic nie dotknęło. Dobra. Zobaczcie, tutaj są wężyki od kabli. W takim peszlu. Chcemy go, będziemy go chcieli, będziemy go chcieli wymienić na nowy, fajny peszel. Wszystko tutaj ładnie pomocować. I tak, górna, tutaj ta ramka, która jest. Właśnie ten karton ma w piwnicy, zaraz pokażemy. To wszystko, cały ten tutaj szyberdach. Widać tam coś?
Tak, tak.
Patrzysz? Cały ten szyberdach, tutaj ten mechanizm stąd wyleci, ponieważ to waży prawie, no nie wiem, chyba z trzydzieści kilo mówił Junior, nie? trzydzieści trzydzieści pięć kilo.
Tak, tak, trzydzieści pięć.
I to jest też usztywnieniem dachu, więc to wszystko wyleci i wstawimy tu po prostu rurki. To będzie taka rurka mocowana, no wejdzie po prostu klatka do samochodu. Ech, bo ten daszek jakby mi przeszkadza, jak ja mam kask założony, to jednak walę troszeczkę głową w sufit i to nie jest za wygodne. A dzisiejszym naszym zadaniem jest tak, wyjęcie tego licznika z kokpitu, zdjęcie tych dwóch tutaj jakby, jak to się nazywa, wyświetlaczy. No i co, przełożenie ich na deskę. To jest proste dość, bo to wystarczy tu zdjąć. I tak naprawdę te kabelki dwa się tylko przełoży.
Dobra. Nie podejdę. Nie podejdę. Nie dam rady podejść tam. Uch. Tak to jest, moi drodzy. Kochani moi, mili widzowie. To jednak na filmach jestem mniej wygadany niż... Nic, dziwnie mi... Dziwnie mi z monologami idzie ogólnie.
Ostatnio robiłem porządek i było zarąbiście. I znowu jest burdel.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować byłemu właścicielowi Mazdy, e, panu Marcinowi, za to, że wysłał mi całkowicie za darmo wszystkie swoje części, które miał do tej Mazdy, a raczej nie wszystkie, ale no części, które ma do tej Mazdy. E, I nic za to nie chciał. Marcin, bardzo Ci dziękuję. Patryk, też Ci również bardzo dziękuję. No i obiecuję, że jak Mazda tylko będzie skończona, to na pewno się spotkamy. Pojedziemy na tor, żebyś przetestował Mazdę i powiedział, czy jest różnica, czy nie. No, spotkamy się na pewno. Pokażę Wam kartonik, który dostaliśmy. Oczywiście tego nie było, bo to jest kask hełm debeściaka, ale nie, nie, nie. On niestety jest na razie no jakby niedostępny dla, dla Was. Może kiedyś pójdzie na nagrodę, może nie, zobaczymy. Mamy tutaj nowe lampy, znaczy nowe lampy do Mazdy, one są do opolerowania, będą dobre. Ale to, na czym mi najbardziej zależy, to jest daszek. Daszek na dach. I on gdzieś tu jest. Jest. Zaraz Wam pokażę. Na razie to wygląda jak zwykła blacha i macie rację, bo to zwykła blacha, <clears throat> ale nie byle jaka. Jak już wcześniej wspomniałem, na K J S-y nie może być dachu, który jest tam szyberdachem. Musi być to sztywny dach, no i bez żadnych szyb i tak dalej, więc musimy to wywalić. No i tak, jak to wyjdzie, no to cały ten mechanizm ze środka, który wcześniej Wam Patryk pokazywał, czyli tam <clears throat> ta, ta podsufitka, ten cały mechanizm wyjdzie. I tak, tutaj, żeby nie porysować lakieru, tu w tym miejscu będzie płyta z poliwęg-, poli, jak to się nazywa? Poliwęglan? Na dach to co będzie, to takie, wiesz, nie aluminiowe, tylko
A, z poliwęglanu, no to jest chyba, bo to jest...
poliwęglan, tak?
Tak, bo to jest tworzywo sztuczne, ale wytrzymałe i w ogóle super.
Dobra, to tutaj, na tym dachu właśnie, jak wyleci ta szyba, wejdzie tutaj cały taka, no cała taka forma z poliwęglanu, która będzie prawdopodobnie przyklejona na klej do szyb i na nity połapana. I lub będzie drugie, znaczy inaczej, albo to będzie pierwsze rozwiązanie, albo drugie to będzie takie, że pojedziemy do Konrada, czyli do ziomeczka, który ogarnął nam jakby detailing auta. Pozdrawiamy, pozdrawiamy Konrada serdecznie. No i będzie taki temat, że w miejsce po prostu szyby zostanie wspawana blacha, a potem zostanie to pomalowane. Także nie będzie widać, że była to wersja z szyberdachem. Ten daszek jest po to, żeby był gdzieś tutaj wspawany. Mniej więcej tu. Znaczy nie wiem, czy tu, czy o, chyba tutaj bardziej. Na takiej wysokości on będzie. Oczywiście pomalowany na czerwono. Ładnie docięty, wyszlifowany, wspawany. Tutaj będzie wpadać powietrze zimne. Znaczy zimne, powietrze z zewnątrz, czyli chłodniejsze niż jest w środku. A tutaj będą wychodzić takie e, dwa filtry, które można kupić uniwersalne. Może Wam gdzieś pokażę link do tych filtrów, jak wyglądają, które będą na nas wiać. W sensie będzie nam owiewać, no, że tak powiem, bryzą wiatrową mordy. No, żeby było nam chłodno. I po to to jest. Także dziękujemy za ten daszek.
Ja wiem, ale...
Jak, kurwa, nie da się. O, jest! Osiągnąłem. Ach, jest.
Co, zejdzie już?
Musi zejść.
Ty wiesz, że ty powinieneś pracować przy rozkładaniu wórek, mordo.
Czekaj, czekaj, tu jest jeszcze kostka. Po prostu trzeba nad nią przyłożyć.
Dobra.
Chyba.
Tutaj taki stoper wrzucę, wiesz o tym.
Ty nie, nie rozbierałem nigdy, kurwa, deski, ja pierdolę. I tu mi wszystko za, zahacza po prostu.
No ja rozumiem, no.
Beznadziejny będzie ten odcinek. Wyjdę na pajaca jebanego po prostu.
No ja widzę te śruby, to licznik trzymają już. Ale spokojnie, musisz to i tak zdjąć, mordo. Dobra, potrzymaj. Spróbuję ja może, czy nie. Jak nie szarpniesz.
Maniek.
Co? Gdzie tu jeszcze się trzyma coś?
Łamie zaraz.
Jeszcze się coś trzyma. Odkręciłeś wszystkie śruby? Patrz, kurwa. A to od czego są śruby? Też od licznika? Tak, czyli one tu trzymają.
To nie ja.
No ty, no. Coś?
Tam nie ma kostki.
A co jest?
Jakiś gruby kabel.
No to jak to nie ma kostki, mordo, no?
A może... Jest tam jakiś... O, czekaj. Ała, kurwa! Ła, nie, bo tutaj jest wszystko metalowe. To się nie ma jak położyć.
Chcesz poduchę?
Chyba. Schodzi? No, teraz spróbuj wyjąć.
Patryk, gratki. Mordy po udręce, no straciliśmy, straciliśmy chyba, nie wiem, no godzinę czasu. Męczyliśmy się z licznikiem, żeby go podkre- pod, pod, podświetlić, bo tu była masakra. Ogólnie co, patent jest taki, że miałem takie ledy, coś takiego. To są ledy, które kiedyś kupiłem na Wolumenie i one generalnie były zamontowane w jachtach. W sensie do jachtów. No nie miałem innych ledów, więc trzeba trochę fuszery było zrobić. No temat wygląda w ten sposób, że tak, tu mamy ten tył całego tego panelu. Tutaj był oryginal, oryginalnie L E D, taka, znaczy L E D, taka żaróweczka. Niestety większość popalona. I, on, i to się tak wkłada, o, i skręca. Kurde. Więc to, co zrobiliśmy, to wrzuciliśmy tą taśmę akurat tutaj na górę. W sensie tam w, środ- w środku. O Jezu.
I ona jest zamontowana e, o tutaj, jakby na górze, tylko tak. Od, kurde, jak wam to pokazać? O, w ten sposób. Tutaj na, na górze jest ta taśma LEDowa, ona świeci tu na zegar, druga tak samo. No i co, wlutowałem się tutaj do, do tej kosteczki, czyli taka fuszera troszeczkę, inaczej nie było opcji, żeby tu w ogóle podejść. To i tak w ogóle było młodzone, tutaj jakieś luty były. Ale mamy jedną przekminę, ponieważ... E, mamy jedną przekminę, ponieważ tak, zmieniłem kontrolki na, na dobre. I tu jest taki znaczek, zobaczcie, o tutaj, ten na dole. O ten, na samym dole, pod, pod spryskiwaczami. Jak jest tutaj rezerwa, coś, te spryskiwacze i dolna. Ona się non-stop świeci, ta kontrolka teraz. Nie wiem od czego ona służy, do czego ona jest, ale nie możemy z Patrykiem tego w ogóle wygooglować. Uwaga, mordy, lecimy. Pewnie to nic nie da. Wiesz, że jak mi to nie wyjdzie, to będziesz musiał to zrobić tu.
No tutaj się...
Nie no, tutaj nie, no tu.
No.
Bok.
Tak, tak, dobra, przejdzie.
Tak? Dobra.
Ła! <laughs>
Bo ty gadasz jakieś.
Nie przebiłeś się tam.
Widzisz tam coś w ogóle?
Tak, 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 rusza się tam. Delikatnie to przeszło. I dalej, i nic już.
Jest?
No generalnie wyszło tam, ale nie jest tak szerokie.
O. To nie jest tak szerokie.
Jest tak szeroka dziura jak tam, dopiero, dopiero zrobiłeś małą dziurkę.
A, ty kurde, gorąco. Daj mi szybko kombinerki, bo to się... To się zaraz przyklei. Ty, to jest jakieś drewno w ogóle, czaisz to? Same lenino, ale ładna dziura.
To baobab.
Baobab.
A polisz to jeszcze.
Polish boyfriend.
<laughs>
O, topi się, dobra, jedziemy z tym. Obserwuj.
Czekaj, czekaj. Muszę sobie podświetlić to.
Się zapali, pożar się zrobi, to będzie...
O! Coś, coś przeszło.
Co się stało?
No, przeszło na wylot po prostu. O, ta widzę ten grot.
Ale widzisz to? Dobrze. Dobra, wyszło. Mordo, tak się dziury robi. Zobacz, jaka... Kurka będę. Intercom. No i dalej, dalej to pionowo. Dobra, jedno jest, dawaj drugi.
Poszło?
No co ma nie iść? Tylko jak to teraz przyczepić? Taśmę dwustronną? Hmm?
A mamy?
Ty, no mamy.
To też, bo lepiej już nie kręcić w tej desce rozdzielczej śrub.
Ej, masz rosół jeszcze?
Chciałbyś rosół?
A masz?
Jak poprosisz może teścia, to kiedyś będziesz mógł wpaść do nich na rosół. Niestety.
Teściu mnie lubi twój.
A, to się okaże, jak obejrzy film, czy cię lubi. Bo pewnie będzie to oglądał i powie, chyba cię pojebało. Teściu cię lubi, bo teściu cię nienawidzi. Jesteś kurwa nienawidzi.
Dał mi ptasie mleczko.
To niczym nie świadczy.
<laughs>
Mi też na początku dawał.
Kurde, żyłem, żyłem w błędzie. Czyli...
Tu będzie git, nie? Będzie bardzo...
Powiedział, Ma spytał Mariusz po już po przyklejeniu. Tak, będzie.
<laughs> Tak się uzależniłem od tych czytników, tych liczników wszystkich, że chciałbym mieć ich jeszcze więcej. Chciałbym mieć ich od, od wszystkiego, nawet od, jak ktoś do mnie na chatę dzwoni. Co udało się?
O, nie, nie, a czego to jest?
To jest nieważne, to jest L E D, który był, ale go nie ma. Tu jest wszystko nieważne, mordo. Tu pięćdziesiąt procent instalacji jest niepotrzebna. Dlatego ja będę chciał zrobić...
Ty to zahacza, tu kurwa, boję się, że to połamie zaraz.
Co zahacza la kukaracza. Co zahacza? Co zahacza?
Zobacz. Próbuję to wsadzić i tak nie wejdzie, tak biorę. Tutaj między tym biorę, za to się wygina.
Biorę. Używasz... A, przykleję sobie palce.
<laughs> A to zahacza. To jest tu haczy.
<laughs> Poka mnie to, bo ty jesteś Elvis Presley z ciebie.
Patrz, patrz, bo ty jak połamiesz...
Co ty robisz? Najpierw ta część, bo jest...
No tak, no, no dobra.
Tak? I teraz tak. Ale on się bo...
Coś mi mówi, że zaraz zaruje się to od federalnych. Widzisz?
Najpierw ta część.
No i patrz, co ty robisz. Kurwa, normalnie aż płaczę. Połamiesz to zaraz.
Czekaj, bo ta część dobrze nie weszła.
Dlatego widzisz, ja tak...
Ona ma wejść tak.
No.
Czekaj, to idzie tu głębiej czy nie?
Tak, to za to wchodzi.
Trzymaj tutaj, żeby nie wyskakiwało. Bo ja nie wiem, czy to, to dobrze teraz jest dobrze.
Bo to za to ma być.
Ta część musi wejść.
A, tutaj musi się wpiąć. Widzisz, zaraz się połamie.
Ty się połamiesz, kurde. Tu u mnie weszło.
Czekaj, za... O, o, o Jezu, Jezu, Jezu.
Masz.
Jezu.
Ale to jest mordo, tak się składa samochody. To jest elastyczne, mordo.
Boże, przecież to by się... Kurwa, to wcisnąłeś jak...
Mordo, całe życie tak robię, nigdy fuszerki nie zrobiłem. Klej sobie wylałem na spodnie.
<laughs>
Ale włosy mi się przykleiły. Au! Nowe adidaski. I już mam po spodniach.
Kurwa.
Fuck!
Stara cię zabije.
No i tak się kończy. Już po dresiku. To już jest dres roboczy.
O, ja na serio?
Wyk. No zobacz.
Sorry.
Dobra, trudno. Życie. To będzie mój dresik roboczy. Chyba misja się udała, bo chcieliśmy przenieść ze słupka wszystkie wyświetlacze tutaj. No i się w miarę w miarę udało. O, wygląda to w ten sposób.
Nie no, fuszery nie ma, no jest po prostu dziureczka. Tutaj będzie taka gumeczka, zaślepeczka i zresztą tych czujników to jeszcze będzie kilka. Jeśli się one odlepią, bo one są teraz przyklejone na taśmę dwustronną. Jak się odlepią, to będziemy myśleć, żeby je przykręcić. Także tak to wygląda. Licznik zamontowany. Włącz światełka, jeszcze pokażemy, jak to wygląda teraz. O. O, a co to za tam się świeci to?
Przeciwmgielne.
Wyłącz. O, już myślałem. Ty, czyli działa. Bardzo dobra robota. Wszystko działa jak trzeba. Mamy teraz tutaj olej, temperaturę wody, oleju, potem dojdzie jeszcze tak temperatura spalin i po temperaturze spalin dojdzie nam jeszcze ciśnienie oleju. I to będą chyba wszystkie, które potrzebujemy w tym samochodzie mieć. Chyba, chyba że dojdzie turbo, turbo. Nie no, turbo, nie wiem, czy będziemy go turbić, zobaczymy. Na razie to jest jeden wielki chaos, to co się tu dzieje. Trzeba to po prostu poskładać. <sighs> Mordy. Chyba w tym odcinku to wszystko, bo ja nie wiem, co tu jeszcze można by powiedzieć, Patryk.
No może
Trzeba, trzeba to kończyć i tyle, tak?
trzeba go złożyć, jesteśmy już tacy troszeczkę wypompowani, entuzjazm z nas trochę pos...
To może powiedz, żeby ludzie zostawili suba chociaż jednego.
Weź się zostawcie suba, Boże, dłubaliśmy tyle czasu przy tym samochodzie.
Słuchajcie, mordy, ja by... Co wam mogę powiedzieć? No, dzisiejszy odcinek jest na... Śruby ci lecą, no to zgubi śruby. Słuchajcie, odcinek się dzisiaj skończył samymi startami tak naprawdę, bo co, no... Wiesz, co mnie boli, stary, że to jest porobione, ale na, na święto, na słowo honoru. Wszystko, nie? W sensie ja wiem, że to będzie działać, ale to jest taka fuszera, że mnie serce boli, stary. Że ja czuję, że my zrobimy jeszcze odcinek, jak to wszystko znów wyjmiemy. Ja będę ten kab... Nie, bo, bo to tylko psychika jest. No bo tu się nie ma... No co, no co mogłem zrobić więcej z tymi ledami? Dobra, nieważne. Mordeczki, w tym odcinku to jest wszystko.
Dokładnie.
Udało nam się podświetlić zegary, zegary, tarcze zegarów ledami z jachtu, co jest ciekawe. Przynajmniej wodoodporne, jak będziemy, jak wpadniemy w kałużę na rajdach, to nic nam się nie stanie, przynajmniej nas prąd nie kopnie, bo są wodoszczelne.
Nie.
I S O razy miliard. Przełożyliśmy te, no jak Ci się to podoba? Powiedz szczerze.
Nie no, gustowny.
Gustowne. No mi to nie siedzi w ogóle, nie?
Takie. Dlaczego ci to nie siedzi?
Bo mnie te podstawki irytują.
A.
Be. Ale jak będzie więcej, to będzie dobrze. No cóż, no cóż.
<laughs>
Także w tym odcinku to jest wszystko. Zamontow- prze przemieniliśmy z listewki po lewej czujniki na kokpit z przodu, tak żeby Patryk też widział. Podświetliliśmy licznik. E w przyszłym odcinku dołożymy pewnie temperaturę spalin, w sensie czujnik temperatury spalin i czujnik e, ciśnienia oleju.
Ciśnienie oleju.
No, więc tak to będzie wyglądać. A póki co my teraz składamy gruska do kupy, przejedziemy się, zobaczymy jak działa. A ja dzisiaj niestety, no cóż, na tym odcinku same straty. Tak, w poprzednim tutaj mam bluzę rozdartą. O, tu dziurę mam. A tu mam spod, spodnie kropelką sobie uwaliłem. No, także tak się kończy. Same straty, no.
Gruzowanie.
Gruzowanie.
No. Także zostawcie subskrypcję pod tym filmem, łapkę w górę lub łapkę w dół, jak wam się nie podobał. Napiszcie jakiś komentarz, udostępnijcie to u siebie na Facebooku. Eee, no i co? Jak będzie tysiąc, tysiąc subskrypcji na kanale, czy tysiąc pięćset, już nie pamiętam, ale jak będzie, to dostaniecie i wygracie nagrodę Carbon Fightera w wersji jakiej?
Tysiąc trzeciej.
Trzeciej, w wersji trzeciej. I to sorry, że ja tak mówię, ale jestem już zagruzowany, bo jest prawie dziesiąta, więc masakra. No siedzimy na tym tyle godzin, że wam się nie wyobraża. Znaczy nie wydaje. Znaczy, ja już nie, nie wyobrażacie sobie, ile czasu nagrywamy ten odcinek i po prostu jest masakra.
<laughs> Nie wyobrażacie sobie.
Także żegnamy się z wami. E, Gruz do nas wrócił, także będziemy teraz częściej odcineczki znowu wrzucać, tak Patryk?
Mhm.
Jaki jest kolejny odcinek? Gdzieś pojedziemy polatać, czy co? Bo w końcu można by pojeździć już, nie? Patryk.
No, mieliśmy jechać na tor.
Ale nie świeć w kamerę, mordo, na siebie poświeć trochę. O, i teraz opowiedz, jak świecisz na siebie.
No, mieliśmy jechać gdzieś tam do, na tor.
Dobra, mordy, kończymy odcinek. I bardzo proszę, proszę was mordy, zostawcie subskrypcję, bo nie, tak serio, bo wiecie co, śmiesznie wygląda sytuacja, bo patrzyłem statystyki i no bardzo mi przykro jest, bo generalnie opcja jest taka, że subskrybentów no jest tyle, ile jest, ale osiemdziesiąt procent ludzi no niestety nie chce subskrybować tego kanału. Ja już nie wiem, co mogło być. Dobre, nieważne. Zostawcie suba, oglądajcie, żegnamy się z wami. Ja, Mariuszek Makowski i Patryk Jóźwiak po mojej lewej stronie.
Jóźwiak.
Do zobaczenia w następnym odcinku. I oczywiście, jeszcze mała prośba na koniec filmu. Jak macie jakiegoś speca od zawieszenia, to napiszcie komentarz, bardzo chętnie nam pojedziemy, żeby zobaczył, o co chodzi, że ten gruz tak się zachowuje dziwnie. No, trzymajcie się, buziaczki, wszystkiego dobrego, eloszka, do zobaczenia, mordy.
Siemano.
Elo, pożegnaj się teraz ty jeszcze. No i się zesrał na koniec. Dobra, elo.
<laughs> Nie zesrałem się na razie. <laughs> Trzymajcie się.